dwunastego kwietnia, czyli w sobotę poprzedzającą Palmową Niedzielę, tradycyjnie zapraszamy mieszkańców, szczególnie dzieci, na skwer przy ulicy Żwirki, przy fontannie, na tradycyjne już wielkanocne spotkanie Tczewian. Początek o godzinie jedenastej, w programie występy artystyczne, malowanie wielkich jajek, warsztaty, które poprowadzi Fabryka Sztuki, Miejska Biblioteka Publiczna. Będzie też poczęstunek, ale największą atrakcją zwykle jest konkurs na najpiękniejszą palmę wielkanocną z elementami kociewskimi. Zapraszamy serdecznie do udziału. Trzy kategorie. Pierwsza kategoria dla przedszkoli i tutaj praca zbiorowa, druga kategoria dla szkół podstawowych, również praca zbiorowa, a trzecia kategoria dla wszystkich pozostałych chętnych, czyli zarówno stowarzyszenia, instytucje, grupy mieszkańców, rodzinne, a także osoby indywidualne. Pula nagród w każdej z tych kategorii to jest do półtora tysiąca złotych. Są to nagrody rzeczowe.